Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. Słuchajcie, przed y, chwilą właśnie dałem papugom y, owoce i warzywa. I tu widzicie Olafa, który właśnie konsumuje daną przeze mnie mu y, dietkę. Widzieliście w poprzednim y, filmie, jak, jaką dietę ja daję swoim pupilom ptasim. No więc słuchajcie, zobaczcie, tak wygląda reakcja Olafa na owoce i warzywa, na taką sałatkę owocową i warzywo, warzywną, która naprawdę wchodzi. Olafek biedny, z francuskim pierzeniem, bez ogona, bez piórek. Nie da się niestety z nim bawić, wyciągnąć go z klatki, no bo, bo mu się krwawi biedakowi z piórek i, i niestety to tak to wygląda. Ale zobaczcie, chora, nie chora, papuszka, owoce i warzywa, no po prostu nieodłączny składnik menu i zobaczcie, jak chętnie sobie to wchrzania, słuchajcie. E, dzisiaj już nagrałem dwa filmy, więc tego filmu pewno dzisiaj już nie opublikuję, więc najprawdopodobniej ten film właśnie będziecie oglądać w sobotę. Bo słuchajcie, z piątku jest już dwa filmy, więc ten film będzie w sobotę. Takie potwierdzenie, że Olaf faktycznie w diecie papug owoce i warzywa wchodzą jak świeże bułeczki dla człowieka prosto z pieca. Tak samo warzywa i owoce dla papug. Z pożytkiem, źródło witamin. Bardzo, bardzo polecam dawać to papugom. Mieliście potwierdzenie, teraz Olafek się troszeczkę speszył i tak się głupio patrzy, co ja robię. Więc może go już nie stresujmy, oddalmy kamerę. Słuchajcie, naprawdę Olafek i Luna bardzo lubią. A tu Luna akurat konsumuje z mojej dłoni sobie ziarna. Jej też dałem do klatki owoce i warzywa, także też za chwilę pójdzie konsumować i porcję witamin. Także na tyle w tym filmie, do usłyszenia, cześć.